Temperatura? Co to za nazwa stacji? Kto to panu wymyślił? Panie, nie pytaj pan. Klient płaci, klient wymaga. Dobra, ale na tej liście są rzeczy, których ja nie rozumiem. Pytaj pan, to wyjaśnię. Bo ja tu mam napisane, że pański klient zażyczył sobie, żeby infrastruktura stacji pozwalała na szybką obsługę. O co chodzi? No po prostu, klient ma tylko wejść i wyjść. Jak Jacek Balcerzak? Nie, bardziej jak wejdę, wyjdę.
Wejdę, wyjdę, wejdę,
Dobra, ale dżingiel reklamowy za każdym razem, jak klient weźmie pistolet do tankowania? No tak, i co w tym trudnego? Robiliśmy, ale nie wiem, czy o coś takiego chodzi. To, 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 dokładnie tak, świetne, no. No dobra, nazwy paliw. Dlaczego na liście jest, że mają być inne niż wszędzie indziej? Bo stacja będzie inna niż wszędzie indziej, proszę pana. Ja rozumiem, ale zamiast benzyna dziewięć pięć to B B Sita dziewięć sześć? B B Sita to rozumiem, ale dlaczego dziewięć sześć? A kto najlepszy w Polsce jest?
Tylko z Kolim dziewięć sześć.
Dobra, dlaczego zamiast olej napędowy jest Kiss Me Diesel? Tak sobie życzy klient. Dobra, nie mam więcej pytań, budujemy. A, nie zapytał pan o L P G.
Wyglądasz idealnie.